Czy nie? Teraz mówisz.
Dzień dobry, z tej strony Piotr Tomasik, Wel, Saniak 16SR. Zebraliśmy się na lotnisku w Konarzynach. Tak, to jest Kubzik, to jest Kubziczek. Przyjechaliśmy na zlot ogólnopolski, chyba. No, a to są nasze autka. Poczynając od mojego, to jest autko Saniaka na wiejskich blachach, Elwiocha. Dalej mamy auto serwisa na półmiejskich, czyli Pabianice. Potem jest auto Wronka na tomaszowskich blachach. Mi w mordę to z Łodzią nie ma nic wspólnego, ale zawsze łódzkie. Skubzik, który robi dobrze swojemu autku na masce. Tak, on go kocha. On wie, co jest dobre. Oczywiście Łódź. Maku, który <laughs> udaje mafię wołomińską czy jakąś tam. Nieważne. Nissan Maxima, auto MacGyvera.
On nie udaje, wiesz, jak on szybko jeździ?
No, bo ucieka przed mafią, no. Bo zarypał im auto i teraz ucieka. To jest auto Ani, biały Skyline tak zwany. Niech wam będzie. Tu łaciaty z Kubzikowóz. Wróć, Kubusiowóz. Co ja za głupoty opowiadam. Czy to jest czerwone, czy to jest szare, nieważne. Może być i grafit. To jest 120, 172 H przez J na końcu i przez C. Oczywiście auto Seby. Dalej mamy nowych uczestników.
Zagubione owieczki z Łodzi, na pół z Łodzi.
No, sama powiedziała, co chciała powiedzieć.
Mamy nadzieję, że zostaniemy przyjęci do klubu.
Oni już są przyjęci, tak, nawet już nie musicie być. To jest oczywiście Nissan Primera P11 po lifcie i niech tak zostanie.
Ja też po lifcie Almera, zobacz.
<laughs> To jest przeliftowana Almera z przodem. Tak, to oczywiście autko kogo? Kogo to jest autko? Dragon 88, tak, Dragon 88.
I udało ci się wpasować?
To nie wymaga komentarza. To jest Primera P10, 95 rok.
No tylko do samego właśnie wiem, że były.
Ale zara, tej Primery nie skończyłem.
Przepraszam.
Kogo była Primera?
Kogo? Neptuna.
Tak, Neptun, czyli Robercik. Dalej mamy dwie Primerki srebrne P10. Jedna jest...
Oczywiście przeszli mi przed kamerą.
Tak. Jedna Primerka jest tego, który właśnie robi pucu pucu, czyli robi dobrze w swoim autku. Jest to oczywiście kto? Przypomnij mi, bo nie pamiętam.
To jest rybą.
To jest Rybon, tak.
Najbrzydsza primera, nie?
Kurwa, jak możesz nie pamiętać?
Oczywiście on bluźni, to coś to się wytnie. I ostatnie autko, auto Zecika, na szczęście jeszcze w grupie.
Ale nie wiem, gdzie jest Zecik.
I niech tak będzie.
To teraz przedstawiamy ludzi.
Ja mam gadać cały czas?
Nie, ryba sam powie coś o sobie.
Co mam powiedzieć o sobie? Miły jestem.
Przedstaw się, no kim jesteś?
Kurde. Irek jestem. <laughs>
Hej! <laughs> Ja się nie wypowiadam. Pogadamy wieczorem. Będę miała lepsze gadamy.
Mówisz sam o sobie, bo ja nie mam głosu.
Jestem Zecik, jeżdżę Primerą P10.
Ale jest tak blisko.
Krzysiu, powiedz kilka słów o sobie, bo mój głos jest, wiesz.
Co mam ci powiedzieć? Samochód jak zarejestrowany jako 88 ja <laughs> nikiem zmienionym Dragon 88, nowy klubowicz, <laughs> miły, sympatyczny, <laughs>
Eee.
O, dobrze, Kamilek.
lubiący się przekomarzać z mamą.
Kamilek, kilka słów poproszę.
<laughs>
Kamilek, bo ja nie mogę mówić, więc ty mówisz.
Już mówię. Tylko muszę przejechać wszystko już. I zakończyć na znaczku. Dzień dobry, Mielcarek Kamil, firma pogrzebowa Game Over. Zapraszam Państwa na dzisiejszą imprezę. <laughs> Uważaj, uważaj, bo wejdziesz w kadr, koledze. Odbędzie się tu szeroko zakrojona na skalę ogólnopolską impreza. Po lewej stronie samolot Tupolew. Po prawo nasze wyścigówki. No, także
Teraz, Jarek, ty nadajesz, bo ja mam
elegancko.
Witam.
straszny głos.
Jarek K. Po raz któryś po zlocie naszym pięknym samochodem.
Samochód już sfilmowaliśmy, był brudny wtedy.
Ale chciałem jeszcze o nim trochę powiedzieć. Tutaj jest wersja bedroom.
<laughs>
Ta maska nie wygląda za dobrze, ale to niedługo się zmieni. Dzięki.
A skąd jesteście?
Złodzi. Ty mówisz, bo ja mam straszny głos.
Nie, ja nie mam weny do mówienia, ja muszę wypić.
To chociaż powiedz, jak masz na imię.
Kasia.
Emilka, nadajesz o sobie trochę.
O sobie?
Albo o tym miejscu, o czym chcesz.
Kupię sobie Nissana.
O! No, teraz ty masz swoje 5 minut.
Wieczorem porozmawiamy.
Odstawcie się w drugą stronę. No i słucham. Ale nie tak, no świnie, no. Tak, żebym pod słońce was miała. No dobra, Brząlka się chowa, to ty Skubzik mówisz, bo ja nie mogę.
Co chciałeś, jak dzwoniłeś? Dogadać się.
Kogo jeszcze nie sfilmowałem? Robimy sobie pauzę.